Moi rodzice odwrócili się ode mnie w najgorszym dniu mojego życia, w dniu śmierci mojego męża, ale myślą, że mogą wrócić, jakby nic się nie stało? Gdy przyszli prosić o część spadku, otrzymali coś znacznie bardziej wstrząsającego niż zwykłe nie. Nigdy nie jesteśmy przygotowani na ból. Myślałam, że znam cierpienie. Już wcześniej mierzyłam się z trudnościami, płakałam w ukryciu, bałam się przyszłości. Ale nic, absolutnie nic nie przygotowało mnie na moment, w którym mój świat rozpadł się na kawałki. Tego ranka słońce ledwie zdążyło wzejść, gdy Gabriel wychodził z domu. Zawsze pamiętał, by dać mi pocałunek przed wyjściem do pracy. To był drobny gest, ale trzymałam się go kurczowo, jakby był ostatnim skrawkiem szczęścia. Wrócę niedługo, kochanie. Kocham cię, wyszeptałam, jeszcze leżąc w łóżku. Gdybym wiedziała, że to ostatni raz, kiedy słyszę jego głos, przytrzymałabym jego dłoń o sekundę dłużej. Spojrzałabym mu głęboko w oczy i zapamiętała każdy szczegół jego twarzy. Ale życie nie uprzedza, kiedy zamierza wyrwać ci kogoś na zawsze. Po południu zadzwonił telefon. Odebrałam nieuważnie, myśląc, że to zwykła rozmowa. Ale głos po drugiej stronie nie był znajomy. Był chłodny. Profesjonalny. Czy rozmawiam z żoną Gabriela? Moje serce przyspieszyło. Tak, to ja. Stało się coś? Pani mąż miał wypadek samochodowy. Jest w szpitalu. Głos mówił dalej, ale mój umysł się wyłączył. Telefon niemal wypadł mi z ręki. Wypadek? Jak to możliwe? Przecież jeszcze kilka godzin temu był cały i zdrowy. Jego stan jest krytyczny, dokończył głos. Nie pamiętam dokładnie, jak dotarłam do szpitala. Pamiętam tylko, że trzęsły mi się ręce tak bardzo, że ledwie mogłam przekręcić klucz w stacyjce. Całe moje ciało było zimne, spocone. Droga ciągnęła się w nieskończoność, jakby wszechświat celowo przeciągał moją mękę przed zadaniem mi najgorszego ciosu w życiu. Gdy w końcu przekroczyłam próg białych drzwi i zobaczyłam poważną twarz lekarza, zrozumiałam wszystko, zanim jeszcze zdążył cokolwiek powiedzieć. Zrobiliśmy wszystko, co było w naszej mocy. Jego słowa rozpłynęły się w powietrzu. Świat zniknął. Głosy wokół zamieniły się w szum. Nogi się pode mną ugięły, musiałam chwycić się Lady, żeby nie upaść. Mój Gabriel. Moja miłość. Mój mąż. Nie żyje. Rozpacz uderzyła we mnie z siłą huraganu. Oddech stał się płytki, w uszach zaczęło mi dzwonić, a z mojej piersi wyrwał się krzyk bólu. Objęłam się ramionami, jakbym próbowała powstrzymać serce przed rozpadnięciem się na kawałki. Pamiętam, że osunęłam się na kolana tam, na środku szpitalnego korytarza. Nikt nie mógł ulżyć w tym bólu. Nikt. Ale w głębi duszy wciąż miałam nadzieję, że nie jestem sama.
Dłonie drżały mi tak bardzo, że ledwie mogłam trafić w odpowiednie cyfry na klawiaturze telefonu. Wybrałam numer mojej matki. Każdy sygnał trwał całą wieczność. Halo? Jej głos był suchy, zniecierpliwiony. Mamo, mój głos załamał się od łez. Gabriel. On nie żyje, mamo. Cisza. Za długa. Oczekiwałam, o Boże mój, córciu, już do ciebie jadę. Spodziewałam się przerażenia, szoku, troski. Ale jedyne, co usłyszałam, to zniecierpliwione westchnienie po drugiej stronie linii. No cóż, straszna wiadomość, prawda? Ale czego ode mnie oczekujesz? Przełknęłam ślinę. Ja... Ja was potrzebuję. Proszę. Moje ciało trzęsło się tak bardzo, że musiałam oprzeć się o ścianę. Moje serce błagało, by usłyszeć coś, czego każda córka spodziewałaby się po matce: spokojnie, zaraz będę. Trzymaj się. Zamiast tego jej odpowiedź była pozbawiona emocji. Wiesz, teraz mi nie pasuje. Twój ojciec wrócił zmęczony z pracy, a ja też mam swoje sprawy. Ale jakby co, daj znać. Jakby co, daj znać. Ona to powiedziała. Jakby śmierć mojego męża była drobną niedogodnością w jej codziennym harmonogramie. Jakby mój świat się nie skończył. Połączenie zostało przerwane. A ja stałam tam, trzymając telefon, jakbym wciąż miała nadzieję, że to koszmarny sen. To nie był. Byłam sama. Całkowicie sama. Moi rodzice, jedyne osoby na świecie, które powinny mnie wesprzeć, odwrócili się ode mnie. Moje kolana znowu się ugięły. Tym razem nikt nie był tam, by mnie podnieść. Tej nocy płakałam, aż moje ciało nie mogło dłużej tego znieść. Płakałam, aż moja głowa pulsowała bólem, aż moja dusza rozdarła się na strzępy. Ale gdzieś w tym wszystkim coś się narodziło. Niewielka iskra siły, odrobina odporności, o której nie wiedziałam, że ją mam. Jeszcze wtedy nie wiedziałam, ale ta zdrada była początkiem drogi, która zmieni wszystko. A gdy moi rodzice wrócili po latach z niespodziewaną prośbą, zobaczyli, że nie jestem już tą samą osobą. I że nigdy im nie wybaczę tego, co mi zrobili. Cisza była najokrutniejszą odpowiedzią, jaką mogłam otrzymać. Wciąż trzymałam telefon w dłoni, jakbym liczyła na to, że mama zmieni zdanie i oddzwoni. Może to był szok, może potrzebowała chwili, by przetrawić wiadomość. Ale minuty mijały. Godzina. Dwie. Zapadła noc. I nikt się nie pojawił. Usiadłam na podłodze w salonie, obejmując kolana, czując, jak pustka rozlewa się we mnie coraz bardziej. Moja głowa pulsowała, ciało wydawało się ciężkie, jakbym utknęła w koszmarze bez końca. Mój mąż nie żył. Moi rodzice mnie opuścili. Nie miałam nikogo.
Pierwszy dzień bez Gabriela był torturą. Przez godziny siedziałam na skraju łóżka, trzymając w dłoniach jego koszulę, którą zostawił niedbale rzuconą na krześle. Wciąż paczniała nim, a ja przyciskałam materiał do twarzy, próbując w jakiś sposób go przywrócić. I wtedy dotarło do mnie coś przerażającego. Pogrzeb. Będę musiała stawić temu czoła sama. Na myśl o tym, że zobaczę trumnę opuszczaną do ziemi, że usłyszę dźwięk łopaty sypiącej ziemię na wieko, robiło mi się niedobrze. Mogło tam być całe miasto, ale nikt nie trzymałby mnie za rękę. Nikt nie pomógłby mi ustać, gdy moje nogi odmówią posłuszeństwa. Ale poszłam. Tego dnia włożyłam najczarniejsze ubranie, jakie miałam, niedbale związałam włosy i wyszłam z domu z sercem zmiażdżonym bólem. Kiedy dotarłam na cmentarz, zobaczyłam przyjaciół Gabriela, jego współpracowników, nawet sąsiadów. Ludzie, którzy ledwo go znali, przyszli oddać mu hołd. A moi rodzice? Nic. Każda kolejna twarz, którą widziałam, łamała moje serce na nowo. Aż nagle ktoś dotknął mojego ramienia. Córeczko, gdzie twoja rodzina? To pytanie przecięło mnie jak nóż. Nie przyszli, odpowiedziałam, czując, jak głos mi drży. Kobieta zmarszczyła brwi. Jak to? Ani twoja matka, ani ojciec? Pokręciłam głową. Nie miałam żadnego wytłumaczenia. Sama tego nie rozumiałam. I wtedy poczułam, jak we mnie coś się zmienia. Jak złość zaczyna wrzeć. Skoro nie byli ze mną w mojej najgorszej chwili, to nigdy nie byli moją prawdziwą rodziną. Ksiądz zaczął mówić. Moje nogi drżały. Trumna powoli znikała pod ziemią, a moje serce waliło tak mocno, że myślałam, że eksploduje. Chciałam krzyczeć, zatrzymać to, powiedzieć, że to pomyłka. Że Gabriel wróci ze mną do domu. Ale rzeczywistość była bezlitosna. Gdy rzuciłam na trumnę pierwszą białą różę, coś we mnie umarło razem z nim. Stałam tam, patrząc, jak ziemia pokrywa mężczyznę, którego najbardziej kochałam, i czułam, jak na moich barkach osiada miażdżący ciężar. Oficjalnie zostałam sama na świecie. Tej nocy, gdy wróciłam do domu, wszystko wydawało się inne. Cisza była ogłuszająca. Rozejrzałam się po salonie, na kanapę, na którą Gabriel rzucał się po pracy, na kuchnię, w której udawał, że potrafi gotować. Wszystko wyglądało tak samo, jakby miał zaraz otworzyć drzwi i powiedzieć, że to tylko okropny żart. Ale rzeczywistość była bezlitosna. Usiadłam na łóżku i sięgnęłam po telefon. Moje ręce drżały. Spojrzałam na numer mojej matki. Nie zadzwoniła. Nie napisała nawet jednej wiadomości. Nic. Moi rodzice wiedzieli, że tego dnia pochowałam miłość swojego życia. Wiedzieli, że ich potrzebowałam. Ale nie przyszli. Pomyślałam o tym, by zadzwonić. Zażądać wyjaśnień.
Zapytać, dlaczego mnie zostawili. Ale coś we mnie krzyknęło, nie rób tego. Jeśli sami nie przyszli, to znaczy, że nic dla nich nie znaczę. I wtedy narodziła się we mnie decyzja. Jeśli przetrwam ten ból sama, nigdy więcej nie pozwolę im mieć nade mną władzy. Tego dnia zrozumiałam, że jedyną osobą, która może mnie uratować, jestem ja sama. I to z tym bólem zaczęłam się odbudowywać. Ale los bywa przewrotny. Po latach, kiedy już podniosłam się z kolan, kiedy stałam się silniejsza i niezależna, moi rodzice wrócili. Tylko że nie przyszli z miłości. Przyszli po pieniądze. I tym razem to ja odwróciłam się plecami do nich. Pierwsze miesiące po śmierci Gabriela były jak zamarzany obraz. Budziłam się i zasypiałam, nie mając pojęcia, co robiłam między tymi dwoma momentami. Dom stał się zimny, bez życia. Przeciągałam się przez kolejne dni, czekając, aż ból się zmniejszy. Ale on nie malał. Starałam się powstrzymywać łzy, kiedy w supermarkecie widziałam coś, co Gabriel lubił jeść. Kiedy sięgałam po telefon, odruchowo chcąc wysłać mu wiadomość. Kiedy budziłam się w środku nocy i odwracałam się na drugi bok, spodziewając się poczuć jego ciało obok siebie tylko po to, by napotkać pustkę. Ale to, co bolało jeszcze bardziej, to świadomość, że moi rodzice wciąż żyli i zdecydowali się mnie porzucić. Ani jednego telefonu. Ani jednego jak się trzymasz. Nic. I tak pewnego dnia, leżąc w łóżku i wpatrując się w sufit, zbyt wyczerpana, by wstać, jedno pytanie pojawiło się w mojej głowie. Skoro nikt nie zamierza mnie uratować, to dlaczego nie uratuję samej siebie? Następnego ranka podniosłam się z łóżka i otworzyłam wszystkie okna w domu. Świeże powietrze wdarło się do środka, przynosząc ze sobą dziwne uczucie zmiany. Poszłam do łazienki i spojrzałam na swoje odbicie w lustrze. Nie poznawałam siebie. Blada twarz, podkrążone oczy, potargane włosy. Powoli niszczyłam samą siebie. Gabriel nie chciałby, żebym taka była. Ja też tego nie chciałam. Tego samego dnia postanowiłam wrócić do pracy. Byłam architektką, ale po tragedii porzuciłam wszystko. Na początku było trudno. Czułam się odcięta od świata, jakby nic nie miało sensu. Ale z czasem pojawił się jeden projekt, potem kolejny. I powoli zaczęłam znów czuć się potrzebna. Krok po kroku odbudowałam swoje życie. Praca stała się moją terapią. Zaczęłam przyjmować coraz więcej zleceń i, ku mojemu zaskoczeniu, moja kariera nabrała tempa. Stałam się rozpoznawalna w branży, a klienci zaczęli zgłaszać się do mnie sami. Aż pewnego dnia jeden z najważniejszych klientów złożył mi niespodziewaną propozycję. Chcę, żebyś została główną architektką tego projektu, powiedział, przesuwając w moją stronę kontrakt. Moje oczy rozszerzyły się ze zdumienia. To była luksusowa inwestycja. Największy projekt w mojej karierze.
A wynagrodzenie? Więcej, niż kiedykolwiek marzyłam, że mogę zarobić. I wtedy uświadomiłam sobie coś ważnego. Wygrałam. Bez wsparcia. Bez pomocy. Bez rodziny. Wygrałam. I właśnie wtedy, gdy moje życie było lepsze niż kiedykolwiek wcześniej, los postanowił zagrać ze mną w okrutną grę. Moi rodzice wrócili. Ale nie z tęsknoty. Chcieli czegoś o wiele większego. I kiedy otworzyli usta, by poprosić o to, po co przyszli, nie mieli pojęcia, że odpowiedź, którą ode mnie usłyszą, zmieni wszystko. Minęły lata. Ból nie zniknął całkowicie, myślę, że nigdy nie znika. Ale zmienił swoją formę. Przestał być otwartą raną i zamienił się w bliznę. Znak, który przypominał mi o tym, co straciłam, ale także o tym, co przetrwałam. A przetrwanie to za mało. Ja narodziłam się na nowo. Moja kariera architektki rozkwitła. Nie byłam już tylko odnoszącą sukcesy profesjonalistką, byłam rozpoznawalna. Wielkie projekty, pieniądze na koncie, niezależność. Krok po kroku zamieniłam swój ból w paliwo, by stworzyć coś, czego nikt nie mógł mi odebrać. I wtedy, pewnego zwyczajnego popołudnia, gdy wychodziłam z biura na lunch, zadzwonił telefon. Spojrzałam na ekran i zamarłam. Mama. Po latach absolutnej ciszy, oto była. Jej imię świeciło na ekranie niczym duch przeszłości. Serce mi przyspieszyło, ale nie z tęsknoty. Ze złości. Zawahałam się na kilka sekund, po czym odebrałam. Halo? Córeczko. Jej głos brzmiał przesadnie ciepło, niemal sztucznie. Och, jak ty się nam zgubiłaś! Przez chwilę milczałam, próbując przetrawić absurd tej wypowiedzi. Ja? Zgubiłam się? Wzięłam głęboki oddech. Czego chcesz, mamo? Po drugiej stronie zapadła niecisza, a potem wymuszony śmiech. Oj, no co ty, córeczko? Nie mogę zadzwonić, żeby zapytać, jak się masz. Chciało mi się śmiać. Ostatni raz, kiedy interesowało ją, jak się mam, był dniem, w którym pochowałam swojego męża. Samotnie. Przełknęłam gorzką odpowiedź, którą miałam na końcu języka i czekałam. I wtedy usłyszałam prawdziwy powód tego telefonu. Wiesz, ja i tata chcielibyśmy cię odwiedzić, kontynuowała, a jej głos ociekał fałszywą serdecznością. Mamy tyle do nadrobienia. Skrzyżowałam ramiona. O czym chcecie rozmawiać? Zapadła chwila ciszy.
Och, wiesz jak to jest. Tęsknimy za tobą. No i słyszeliśmy, że świetnie ci się wiedzie, prawda? Podobno kupiłaś nowy dom, masz ważnych klientów. Och, córcia, jesteśmy z ciebie tacy dumni. W tym momencie wszystko stało się jasne. Nie dzwonili, bo się martwili. Dzwonili, bo odkryli, że jestem bogata. Wiedziałam, że jeśli ich przyjmę, usłyszę wyreżyserowaną przemowę. Będą mówić o rodzinie, o więziach, których nie da się zerwać, a potem w taki czy inny sposób rozmowa zejdzie na pieniądze. Ale tym razem nie czułam bólu. Czułam wściekłość. Nie byłam już tą kruchą kobietą, która klęczała na cmentarnej ziemi i błagała o miłość. Byłam kimś, kto zbudował swoje życie własnymi rękami. I teraz te same osoby, które mnie porzuciły, myślały, że mogą wrócić, jakby nic się nie stało? W porządku, mamo. Przyjedźcie jutro. Naprawdę? Jak wspaniale! W jej głosie zabrzmiało prawdziwe zaskoczenie. Może myślała, że ich odrzucę. Ale ja chciałam ich zobaczyć. Nie po to, by im wybaczyć. Po to, by zobaczyli, kim się stałam. I przede wszystkim, by zrozumieli, że nie dostaną ode mnie nic. Myśleli, że usłyszą zwykłe nie. Ale to, co ich czekało, było o wiele mocniejsze. I już nie mogłam się doczekać. Następnego ranka przygotowałam się powoli. Wybrałam elegancką, ale nie przesadną sukienkę. Nie chciałam się popisywać. Chciałam, żeby moja obecność mówiła głośniej niż jakiekolwiek ubrania czy luksusowe przedmioty. Przygotowałam swój dom na ich przybycie. Nie z szacunku ani z sympatii, ale dlatego, że chciałam, by na własne oczy zobaczyli, co stracili. Punktualnie o czternastej rozległ się dzwonek do drzwi. Gdy je otworzyłam, tam stali. Moja matka z wymuszonym uśmiechem. Mój ojciec, milczący, ale uważnie przyglądający się każdemu detalowi domu. Zaprosiłam ich do środka. Przechodzili przez salon, jakby oglądali muzeum, oceniając meble, obrazy, doskonałą aranżację wnętrza. Ich oczy błyszczały, ale nie ze wzruszenia. Z interesowności. Usiedliśmy na sofie i przez kilka minut rozmawialiśmy jak obcy ludzie. Moja matka rzucała ogólne uwagi o tym, jaki mam piękny dom. Mój ojciec przytakiwał, nawet na mnie nie patrząc. Aż w końcu przeszli do sedna. Córeczko, zaczęła moja matka, udając ostrożność. Wiesz przecież, że zawsze byliśmy zżytą rodziną, prawda? Od razu chciało mi się śmiać. Ale pozwoliłam jej mówić dalej. To, co chcę powiedzieć. Cóż, twoje życie teraz wygląda wspaniale, a my z tatą mamy pewne trudności. Oto było. Prośba. Zawiesiła głos, licząc, że zapytam, o co chodzi. Ale ja milczałam. Więc mój ojciec postanowił wziąć sprawy w swoje ręce.
Straciliśmy sporo pieniędzy na pewnych inwestycjach. Sytuacja jest trudna. Myślimy o sprzedaży naszego domu i, cóż, dobrze byłoby mieć gdzie się zatrzymać, dopóki nie staniemy na nogi. Moja matka przytaknęła, udając smutek. No i wiesz, rodzina powinna dzielić się swoimi błogosławieństwami, prawda? Gabriel zostawił ci spadek, a my wiemy, że sama nie potrzebujesz aż tylu pieniędzy. Patrzyli na mnie, czekając, aż wpadnę w ich pułapkę emocjonalną. Zamiast tego uśmiechnęłam się. Skrzyżowałam nogi, spojrzałam prosto na nich i zapytałam. Pamiętacie dzień, w którym Gabriel umarł? Zapadła natychmiastowa cisza. Twarz mojej matki zesztywniała. Mój ojciec odwrócił wzrok. Bo ja pamiętam doskonale. Kontynuowałam, nie spuszczając z nich wzroku. Pamiętam każdą sekundę tamtego dnia. Telefon. Szpital. Trumnę opuszczaną do grobu. Zatrzymałam się na chwilę. Pamiętam, jak błagałam was o pomoc. Jak dzwoniłam, płacząc, prosząc, żebyście przyjechali. A wy? Zostawiliście mnie samą. Nawet nie przyszliście na pogrzeb mojego męża. Moja matka odchrząknęła, wyraźnie spięta. Córeczko, to było tak dawno temu. Wiesz, wtedy. Nie. Moje słowa były twarde jak stal. Dokładnie wiem, kim wtedy byliście. I wiem, kim jesteście teraz. Spojrzeli na siebie. Mój ojciec wyglądał na zirytowanego. Moja matka starała się zachować spokój. Więc nie. Powiedziałam stanowczo. Nie zamieszkacie tutaj. Nie dostaniecie ode mnie ani grosza. I nie macie już miejsca w moim życiu. Oczy mojej matki rozszerzyły się w szoku. Jak to? Jesteśmy twoimi rodzicami. Nie. Poprawiłam ją, wstając. Byliście moimi rodzicami. W dniu, w którym mnie zostawiliście, ta relacja umarła. Zostali tam, siedząc na sofie, bez słów. Ich upokorzenie było większe niż jakakolwiek zemsta, jaką mogłabym zaplanować. Spodziewali się znaleźć tę samą kruchą kobietę, którą porzucili lata temu. Ale ja już nią nie byłam. Byłam kimś, kto nauczył się żyć bez nich. Podeszłam do drzwi i otworzyłam je szeroko. Jeśli macie jeszcze odrobinę godności, wyjdźcie. I nigdy nie wracajcie. Moja matka wyszeptała coś, czego nie dosłyszałam. Mój ojciec zacisnął szczękę. Ale w końcu zrobili dokładnie to, co im kazałam. Odeszli. A ja? Zostałam tam, sama w swoim domu. Ale tym razem ta samotność nie bolała. Była wyzwoleniem. Bo po raz pierwszy od bardzo dawna czułam się lekka. Nic nie straciłam tego dnia. Tak naprawdę, to właśnie wtedy zrozumiałam, jak bardzo wygrałam.